Firma rozpoczęła swoją działalność w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. To był w Polsce ciekawy czas. Prezydentem był wówczas Lech Wałęsa i mówił powszechnie o powszechnej prywatyzacji, więc to było moje główne natchnienie do tego, żeby zrealizować jego słowa. Główną działalnością firmy jest wynajem sprzętu ciężkiego, budowlanego. W tym momencie firma realizuje zlecenia dla największych koncernów budowlanych na terenie całego kraju. Dysponujemy bazą około pięćdziesięciu jednostek sprzętu ciężkiego. Po dziesięciu latach od powstania firmy wymyśliliśmy sobie, że chcemy się ponadto zająć kasacją pojazdów, stąd te samochody za moimi plecami. No i już ponad dziesięć lat zajmujemy się również drugim profilem działalności zakładu, stacją demontażu pojazdów. Trzy lata temu znowu przyszedł nam do głowy pomysł, żeby na bazie doświadczeń uzyskanych przy sprzęcie budowlanym ciężkim zorganizować ośrodek szkolenia zawodowego operatorów sprzętu ciężkiego i spawaczy. Postaraliśmy się o takie zezwolenia, certyfikaty. No i próbujemy w tym działać. W tamtym roku przeszkoliliśmy około osiemset osób, w tym już przeszkoliliśmy osiemset. No, wydaje nam się, że, że jest to naturalny kierunek dla nas.